Posłuchaj o największych zdradach w historii futbolu. Na początek dwudziestego czwartego lipca dwutysięcznego roku, dzień, który wstrząsnął światem piłki. Luis Figo, ulubieniec fanów F C Barcelony, dokonał niemożliwego. Przeszedł do odwiecznego wroga Dumy Katalonii, Realu Madryt. Kwota transferu była gigantyczna, aż sześćdziesiąt milionów euro. Kibice Barcy nie mogli uwierzyć w to, co się stało. Ukochany gracz, który jeszcze niedawno deklarował wierność klubowi, teraz zakładał koszulkę znienawidzonego rywala. Fani określali go mianem zdrajcy, oszusta i Judasza. Jak to się stało, że Figo, który wydawał się być zakochany w Barcelonie, przeniósł się do Realu Madryt? Czy może chodziło o rywalizację w szatni? Natomiast dzięki stronie goldsaver kropka p l nie musisz rywalizować. Możesz tylko zyskać, oszczędzając w złocie i odebrać sztabkę w tym kruszcu. Rejestrując się na stronie Goldsaver z moim kodem czar futbolu, dostajesz sto złotych do swojej pierwszej sztabki. Dzięki za każdą rejestrację. Goldsaver jest częścią Goldenmark, czyli zaufanego dostawcy złota, działającego w naszym kraju już od kilkunastu lat. Jak oszczędzać w tym kruszcu? To jest bardzo łatwe. Wchodzisz na stronę goldsaver kropka p l, rejestrując się z kodem czar futbolu, klikając tutaj, a potem kupujesz złoto za wybraną kwotę. Strona goldsaver kropka p l pozwala na oszczędzanie w złocie już od pięciu dyszek. Ja akurat zainwestowałem stówkę i od razu wyświetliło mi, ile mam gramów kruszcu. Po zakupie całej uncji możesz zabrać swoją sztabkę złota do domu albo ją sprzedać. Nie musisz kupować całej uncji, czyli trzydziestu jeden i jednej dziesiątej grama, żeby ją odsprzedać. Sytuacja na rynku jest niepewna, a Goldsaver pozwala na oszczędzanie w złocie już dziś. Co więcej, rejestrując się z moim kodem czar futbolu, macie sto złotych do swojej pierwszej sztabki. Ta stówka doda się do waszego konta, kiedy będzie wam tyle brakowało do odbioru pierwszej uncji. Widzicie teraz mój kod na ekranie. Możecie oszczędzać w złocie już dziś. A teraz wracam do Luisa Figo i do największego skandalu w historii piłki. Kibice go znienawidzili. Atmosfera była tak napięta, że podczas pierwszego meczu Realu z Barceloną Figo został obrzucony butelkami, a nawet świńską głową. Luis Figo był ulubieńcem kibiców F C Barcelony, uważanym za jednego z najlepszych pomocników na świecie. Portugalczyk spędził w Katalonii pięć lat, zdobywając dwa tytuły mistrza Hiszpanii, Puchar Hiszpanii i Puchar Zdobywców Pucharów. Zwieńczeniem jego sukcesu była Złota Piłka w dwutysięcznym roku. Jednak dokładnie tego samego roku poszedł do znienawidzonego przez Katalończyków Realu Madryt. Kilka czynników wpłynęło na tę kontrowersyjną decyzję Portugalczyka. Po pierwsze, Barcelona borykała się wówczas z poważnymi problemami finansowymi. Figo chciał przedłużyć kontrakt i stać się najlepiej zarabiającym piłkarzem na świecie, ale zarząd odrzucał jego propozycję. Niedługo później pojawiły się plotki o tajnych spotkaniach Figo z Florentino Perezem, nowym prezydentem Realu Madryt, który obiecywał mu nie tylko wyższe zarobki, ale także szansę na zdobycie większej liczby trofeów. Przejście Luisa Figo do Realu Madryt wywołało furię wśród kibiców Blaugrany, którzy widzieli w nim zdrajcę. Figo był idolem w Barcelonie, z którym utożsamiały się całe pokolenia kibiców. Gdy po trzech miesiącach od transferu przyjechał na Camp Nou jako gracz królewskich, musiał być eskortowany przez ochronę, a kibice rzucali w niego dosłownie wszystkim, krzycząc hasła o jego śmierci. Dwa lata później sytuacja się powtórzyła, a autobus Realu otoczony był przez rozwścieczonych fanów, którzy rzucali butelkami i kamieniami, mając nadzieję trafić w Luisa Figo.
Sam mecz zakończył się w chaosie, przerwany na szesnaście minut z powodu przedmiotów rzucanych na boisko. Transfer Luisa Figo do Realu Madryt zapoczątkował erę Galacticos, w której skład weszli później tacy giganci jak Zidane, David Beckham czy Roberto Carlos. Portugalczyk stał się symbolem nowej polityki transferowej królewskich, która na zawsze zmieniła oblicze futbolu. Przechodzimy do kolejnej historii, tym razem do hejtowanego Robina Van Persiego, ale przedtem zostaw łapkę w górę, żeby pomóc mi w rozwoju tego kanału. Dziękuję z całego serducha. Był dwudziestego maja dwa tysiące czwartego roku, kiedy dwudziestoletni Robin Van Persie dołączył do londyńskiego Arsenalu, stając się jednym z najbardziej obiecujących talentów w świecie piłki. Jego niezwykłe umiejętności i niesamowita determinacja od razu przyciągnęły uwagę menadżera kanonierów Arsena Wengera, który dostrzegł w nim potencjał na miarę samego Henry'ego. Wenger przestawił Holendra ze skrzydła na środkowego napastnika, co okazało się kluczowym krokiem w jego karierze. Początkowo Van Persie był jedynie zmiennikiem Henry'ego, ale ten opuścił Arsenal, aby dołączyć do Barcelony. Wtedy to właśnie Robin przejął odpowiedzialność za zdobywanie bramek, stając się prawdziwym liderem drużyny. W sezonie dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym jako kapitan Arsenalu zdobył serca kibiców, strzelając i asystując w niemal każdym meczu. W swoim ostatnim sezonie w barwach kanonierów zdobył oszałamiające trzydzieści goli, zostając królem strzelców i plasując się na ósmym miejscu w historii klubu ze sto trzydziestoma dwoma bramkami na koncie. Jednak mimo osobistych sukcesów, Van Persie był niezadowolony z wyników drużyny. czwartego lipca dwa tysiące dwunastego roku ogłosił szokującą wiadomość, która wstrząsnęła całym Arsenalem. Nie podpisze nowego kontraktu. Fanom pękło serce. Zaledwie miesiąc później Manchester United ogłosił transfer Van Persiego, a Holender stał się znienawidzony przez londyńskich kibiców za wybór Czerwonych Diabłów, zwłaszcza po najlepszym sezonie w swojej karierze. Co gorsza, w wywiadach Van Persie zaczął mówić, że od dziecka marzył o grze w Manchesterze, co tylko pogłębiło jego konflikt z fanami Arsenalu. W sieci pojawiły się filmiki z kibicami palącymi koszulki Van Persiego, a jego transfer na zawsze zmienił postrzeganie go w Londynie. Ten ruch nie tylko zakończył jego ośmioletnią przygodę z Arsenalem, ale także na zawsze wpisał go na listę największych zdrajców w historii klubu. Robin Van Persie z idola stał się wrogiem numer jeden. Lecimy do kolejnego gracza Arsenalu, tym razem do Ashleya Cole'a, który okazał się zdrajcą. Ashley Cole, wychowanek Arsenalu, zadebiutował w wieku osiemnastu lat pod okiem Arsena Wengera, który od samego początku dostrzegał w nim ogromny potencjał. Jednak z czasem relacje Cole'a z zarządem klubu zaczęły się psuć. W dwa tysiące czwartym roku, po fenomenalnym występie na Mistrzostwach Europy, gdzie znalazł się w jedenastym roku UEFA, jego kariera w Arsenalu zaczęła być naznaczona kontuzjami i kontrowersjami. Mimo tego przez sześć lat gry w kanonierach Cole był częścią jednej z najlepszych obron w historii klubu. Natomiast w dwa tysiące piątym roku, potajemnie kontaktując się z Chelsea, odwiecznym rywalem Arsenalu, Cole postanowił opuścić kanonierów. Za tę konspirację otrzymał karę stu tysięcy funtów, a Chelsea zostało ukarane kwotą trzystu tysięcy funtów, a sam inicjator zajścia, Jose Mourinho, musiał zapłacić siedemdziesiąt pięć tysięcy funtów. Ta rozmowa okazała się niezwykle kosztowna. osiemnastego lipca dwa tysiące piątego roku Cole przedłużył kontrakt z Arsenalem, ale już po roku postanowił odejść w fatalnych okolicznościach. W swojej autobiografii zaatakował klub, twierdząc, że uczyniono z niego kozła ofiarnego. Nie znalazł się na zdjęciu zespołu Arsenalu w sezonie dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem, co sugerowało, że jego odejście jest nieuniknione. Negocjacje między klubami były trudne, a ostatecznie trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku Cole przeniósł się do Chelsea. Fani Arsenalu znienawidzili Anglika, nazywając go Cashley, co było aluzją do jego rzekomej chciwości. W sieci pojawiły się nawet banknoty z jego podobizną, a Cole stał się symbolem zdrady w oczach kibiców Arsenalu. Czas na Thibaut Courtois i jego transfer do Realu Madryt. Thibaut Courtois przez trzy lata był filarem Atletico Madryt, grając tam na zasadzie wypożyczenia z Chelsea. Jego fenomenalne interwencje przyczyniły się do sukcesów klubu, w tym do awansu do finału Ligi Mistrzów w sezonie dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście oraz zdobycia Mistrzostwa Hiszpanii. Po tych znakomitych występach przyszedł czas na pożegnanie z Atletico, a Courtois stał się numerem jeden w bramce Chelsea, gdzie dwukrotnie triumfował w Premier League i został najlepszym bramkarzem ligi. ósmego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku Real Madryt ogłosił transfer Courtois, co wywołało falę hejtu ze strony fanów Atletico. Bale, który wcześniej deklarował oddanie czerwono-białym barwom, przy okazji transferu do Realu stwierdził, że zawsze marzył o grze dla królewskich. Te słowa spowodowały ogromną złość wśród kibiców Atletico. W odwecie kupili oni pluszowe szczury, które położyli na płycie upamiętniającej sto występów Courtois w barwach Atletico, przekreślając ją. Podczas meczu rzucali te same pluszaki w jego stronę, manifestując swoją nienawiść. Courtois z ulubieńca stał się wrogiem numer jeden dla fanów Atletico. Przechodzimy teraz na rodzime podwórko i do Macieja Szczęsnego i Legii Warszawa. Maciej Szczęsny, czyli ojciec Wojciecha Szczęsnego, przez dziewięć sezonów bronił bramki Legii Warszawa, zdobywając dwukrotnie mistrzostwo i Puchar Polski. W stołecznym klubie zyskał miano bohatera, ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku jego status legendarnego bramkarza został dramatycznie zmieniony. Szczęsny podjął kontrowersyjną decyzję o przejściu do znienawidzonego przez warszawskich kibiców Widzewa Łódź, co rozwścieczyło fanów Legii i miało poważne konsekwencje w jego życiu prywatnym. Przenosiny do Widzewa sprowadził na Szczęsnego falę nienawiści. Warszawscy chuligani nie tylko grozili bramkarzowi, ale także jego rodzinie. Plotki o możliwym wysadzeniu jego mieszkania dodatkowo pogłębiały napiętą sytuację. Szczęsny wspominał, jak dzieci jego przyjaciół, często najlepsi koledzy jego własnych dzieci, kopali je tylko dlatego, że noszą nazwisko Szczęsny. Wojtek Szczęsny, wracając ze szkoły, zamiast iść normalnie do mieszkania, musiał do niego biec w obawie o swoje zdrowie. Kibice posunęli się nawet do rzucenia cegłą w jego żonę, co pokazało, jak wielkie emocje wywołał ten transfer. Oprócz tego chuligani Legii wybijali szyby w samochodzie żony i spuszczali powietrze z jego opon. Maciej Szczęsny z bohatera Legii stał się wrogiem numer jeden dla warszawskich kibiców. Czas na Kaspra Hamalainena i jego nienawiść ze strony kibiców Lecha Poznań. Kasper Hamalainen był fińskim pomocnikiem, który wiosną dwa tysiące trzynastego roku szturmem podbił Ekstraklasę i serca kibiców Lecha Poznań. Jako dwudziestodziewięciolatek stał się prawdziwą gwiazdą Kolejorza, prowadząc ten zespół do zwycięstw zarówno w linii pomocy, jak i w ataku. Nikt się nie spodziewał, że ten sam Kasper wkrótce stanie się wrogiem numer jeden przy Bułgarskiej. Plotki o jego odejściu krążyły od dłuższego czasu, ale wszyscy myśleli, że Kasper wyjedzie za granicę. Nagle grom z jasnego nieba. Cała Polska dowiaduje się, że Hamalainen przechodzi do Legii Warszawa, do największego rywala Lecha. To posunięcie w dwa tysiące szesnastym roku rozpętało prawdziwą burzę nienawiści w Poznaniu.
Fala pogróżek, zdemolowane auto i wulgarne napisy to tylko początek koszmaru, jaki spadł na Fina. Jednak Kasper pozostał niewzruszony. Wrócił do Poznania jako zawodnik Legii, a stadion powitał go potężną falą gwizdów. Ale Kasper wytrzymał presję. Udowodnił, że nie ugnie się pod gniewem ludu. Jego decyzja zmieniła go z ukochanego bohatera Lecha w najbardziej znienawidzoną postać w całym Poznaniu. Dodasz kogoś do tej listy?